Każdy inny uczeń, który zauważy, że proces odszkolnienia jest możliwy. To jest też ten element takiego zaufania, że wejście w edukację domową, wejście do szkoły w chmurze wymaga zmiany w całej rodzinie, bo my zamiast stawiać w centrum szkołę, stawiamy ucznia. I nagle nie trzeba dopasowywać rytmu dnia do planu lekcji, tylko dopasowuje się to, co jest najważniejsze. I tutaj ważny wskaźnik na relacje rodzinne, relacje rówieśnicze. Szkoła w chmurze to także jest szkoła dobrych relacji, bo nie jest to takie wtłoczenie w grupę 30, 20 czy nawet w zależności od tego, jaka liczebna jest klasa, ale jest to zaproszenie do współpracy z ludźmi, którzy podzielają te same pasje. I w tym momencie rzeczywiście w szkole w chmurze jest 33 tysiące uczniów, z czego ponad 20 tysięcy jest w liceum, co pokazuje, że to rozwiązanie jest świetne dla ludzi, którzy są świadomi tego, w jakim kierunku chcą podążać.